Jestem kobietą, żony należy do mnie, wszakże pan będziesz mężem, nie będę młoda, co pan wymyślisz, to zgoda.
Ani zależy na roli tylko dlatego, że chce zbliżyć się do Marcela, który jej się podoba. Dziewczyna nie ma talentu aktorskiego, a poza tym nie miała czasu się przygotować.
Jeśli będziesz uboższy, będziesz tylko sercu memu droższy. O mojej rodzinie nie pamiętam i nie dbam o to. Pamiętam, że byłam y, ubogą sierotą, u Sopliców adoptowana y, i... I tyle. Y, I jak mi poszło?
Nie najgorzej.
Czyli mam szansę na zostanie roli Zosi?
Przykro mi, ale nie.
Ale jak to nie? Przecież sama pani powiedziała, że było nieźle.
Aniu, w kilku miejscach dosyć poważnie pomyliłaś tekst.
Bo dopiero go dostałam.
Proszę, daj mi skończyć. Najgorsze jest to, że deklamowałaś bardzo mechanicznie, bez zrozumienia, bez żadnego zaangażowania.
Jeśli się pani upiera, to na jutro wykuję cały tekst na blachę i nawet się popłaczę, jak będzie trzeba.
Widzę, że ci bardzo zależy. Spróbuj w przyszłym roku. Będziemy wystawiać na pewno przedstawienie, które będzie bardziej odpowiednie dla ciebie niż pan Tadeusz.
Nie.
Aniu,
Jak ci poszło?
Odczep się.
Co, nie dostałaś roli, jaka szkoda.
Zamknij się, bo za siebie nie ręczę.
dziewczyny, wszystko w porządku?
Tak, tylko pocieszamy Anię, bo żałuję, że nie dostała roli.
Daj mi spokój.
Oj, dziewczynki. Tutaj wywieszam obsadę. Proszę się zapoznać. Proszę bardzo.
Jest, dostałam. Dostałaś się.
Proszę. Ostrożnie z tą kanapą. Chodźcie.
Tylko gdyby nie to oko. Spoko, kupię ci mega krople. Gratuluję.
O, dzięki, tobie też.
Ja też wam wszystkim gratuluję i przypominam, że spotykamy się jutro na trzeciej lekcji w sali gimnastycznej.
I co? Nie dostałaś się?
No nie.
Nawet jako dublerka?
Tu nie ma żadnych dublerów. Poza tym ja nie jestem i nie będę niczyją dublerką, a tym bardziej tej łamagi Leny. Boże, ten, ten to jest jakiś żart w ogóle.
Jesteś pewna, że nie chcesz być dublerką, nawet jeśli dzięki temu byłabyś z Marcelem na każdej próbie codziennie, to chyba lepsze niż nic.
Kurde. Faktycznie.
No właśnie, to idź do żaby i, no nie wiem, przekonaj ją, że wykujesz wszystko na blachę i najwyżej zastąpisz Lenę, jak będzie coś nie tak. No idź, może jeszcze masz czas.
Proszę pani, y, ja mam takie pytanie, czy jest taka możliwość, żebym została dublerką Leny?
No ale my nie mamy dublerów.
A co jeśli się coś stanie? Nie, nie będzie wtedy przedstawienia?
Aniu, widzę, że ci bardzo zależy.
Bardzo.
No dobrze, przyjdź jutro na próbę.
Super, dziękuję. Lecę powiedzieć Marcelowi, że będziemy razem grali.